Jak zrobić double konga? W tym filmie zobaczysz, jak poprawnie wykonać double konga, jak się go nauczyć i jakich błędów unikać. Cześć, tu Tomek, witam w parkourowym świecie i dziś z pomocą Olka poradnik do double konga.
Pamiętaj, że nic nie zastąpi trenera i osoby z doświadczeniem, która zajęłaby się Tobą osobiście. Potraktuj ten film jako inspirację i pierwszy drogowskaz do przygody z parkour.
Parkour Portal napędza Movement Arena, sala do parkour i nie tylko, w Gdańsku, Gdyni i Suwałkach. Czym jest double kong? Double kong to technika do pokonywania długich przeszkód lub dwóch przeszkód, murków lub barierek będących w jakiejś odległości od siebie. Double kongi można robić na niewielkie, ale i bardzo duże odległości. Wymagają dużej prędkości i pewności swoich umiejętności, ale za to wyglądają świetnie. Tak jak wielu technik parkour, można ich się nauczyć stopniowo, zwiększając poziom trudności. Jak poprawnie zrobić double konga? Początek double konga jest podobny do kong preca. Istotny jest tu dynamiczny nabieg i wybicie z nóg z pozycji zwanej split step lub kołyską. Także musisz nabiec dynamicznie i odbić się od pierwszej przeszkody, odpychając się mocno od niej rękoma. Następnie nogi podkulają się na chwilę i strzelają do góry, a ręce wyciągasz w locie do drugiej przeszkody. Gdy do niej dolecą, odepchnij się od niej jak w technice kong, a nogi wrócą na ziemię, przelatując między rękoma. Jak nauczyć się double konga? Krok pierwszy. Aby nauczyć się double konga, powinieneś bez problemu robić monkeya i konga, a także dive konga, czyli konga na równych przeszkodach. Dobrze jest też mieć opanowane kong prece, bo rozbieg i wybicie są tu bardzo podobne. Warto też nauczyć się podskakiwać w handstandzie właśnie w taki sposób. Krok drugi. Znajdź miejscówkę w kształcie podestu, jak na przykład betonowy stół do ping-ponga i rób wprawkę, która wygląda w ten sposób. Wybijasz się kongiem z początku przeszkody, a następnie starasz się rękoma wylądować jak najdalej, a dopiero po nich lądują nogi. Staraj się stopniowo zwiększać odległość i zwracać uwagę, żeby kłaść dłonie dokładnie tam, gdzie chcesz. Krok trzeci. Tutaj powinieneś próbować double kongi właśnie na płaskiej powierzchni, a także szukać małych double kongów, w których możesz trafić dobrze dłońmi w murki, ale między murkami nie ma zbyt głębokiej przerwy. Możesz też nauczyć się wyratowywać, tłumiąc lądowanie o drugą przeszkodę dłońmi. Najpierw skacząc bezpośrednio na murek, a potem robiąc to po kongu. Uwaga! Double kong jest techniką, która wymaga dużo pewności. Podczas nabiegu musisz być zdecydowany, robić go bez zawahania, a już na pewno nie rezygnować w połowie lotu. Upadek będzie tym bardziej bolesny. Unikaj bycia zbyt blisko murka przy wybiciu, żeby nie uderzyć w niego kolanami. Staraj się też nie przechylać za bardzo do przodu w czasie lotu. Ćwicz dużo double kongów w bezpiecznych warunkach, zanim przejdziesz na trudniejsze miejscówki. A jeśli interesuje Cię więcej poradników, zajrzyj na naszą playlistę z poradnikami technik parkour, zostaw też lajka i komentarz dla zasięgów.